Ten pieniądze z kredytu KPO dostanie, kto granat połknie i w ognisku stanie. Polecam Państwu tekst na portalu Zmiany na Ziemi mojego autorstwa na temat zamieszania z tak zwanym KPO. Sprawa jest bardzo prosta. Jeszcze w 2021 roku premier Morawiecki podpisał wspólną pożyczkę z Unią Europejską, w ramach której Polska miała otrzymać określone pieniądze, 750 miliardów, z tego co pamiętam z billboardów wielkiej kampanii sukcesu przeprowadzonej przez pana Morawieckiego i spółkę za nasze pieniądze. Po kilkunastu miesiącach od tej niefortunnej decyzji sytuacja jest taka, że Polska spłaca obecnie ten wspólny unijny dług i jednocześnie nie ma żadnych pieniędzy. A Unia Europejska w postaci Komisji Europejskiej piętrzy różnego rodzaju żądania, które są tak niekiedy absurdalne i niebezpieczne dla nas wszystkich, że można tutaj postrzegać to jako wydarzenia niemożliwe, nie do wykonania, a mimo wszystko nasze władze zgadzają się na wszystko, co zostało im narzucone. Oburzające jest przepchnięcie ustawy o Sądzie Najwyższym, która w oczywisty sposób jest niekonstytucyjna. Przypomina to działania z ustawą o IPN. Jest to bardzo upokarzające dla Polaków, że za granicą są pisane ustawy, które później grzecznie są przegłosowywane. Miejmy nadzieję, że losy tej ustawy w Senacie i u prezydenta będą takie, że zostanie po niej tylko złe wspomnienie. Niestety, nawet po uchwaleniu przez Sejm tej nieszczęsnej ustawy okazało się, że Unia Europejska dalej ma pewnego rodzaju problemy z wypłatą należnych pieniędzy z kredytu KPO i zażądała zmiany tak zwanego prawa wiatrakowego. Prawo wiatrakowe, chodzi tu głównie o odległość wiatraków od od zabudowań. Do tej pory, z tego co mi wiadomo, były limity na poziomie 2 km. W tej chwili ma to być zmniejszone do 500 metrów. Przy działającej fermie wiatrowej, na dużym wiatraku, mamy cały czas do czynienia z hałasem, z infradźwiękami, także takie sąsiedztwo nie każdemu się podoba. No ale Unii się podoba i Unia próbuje być na siłę ekologiczna i stawia na energetykę wiatrową. Jest to duży błąd, bo energetyka wiatrowa jest jedną z najbardziej niestabilnych rodzajów energii odnawialnej. Wiatr jest bardzo losowym zjawiskiem, dużo bardziej losowym niż przepływ na rzece, gdy mowa o elektrowni wodnej, i nawet bardziej od paneli fotowoltaicznych, których produkcję, biorąc pod uwagę pogodę i porę dnia, można w prosty sposób obliczyć. Nie da się obliczyć, ile w danym momencie uda się wyprodukować wiatru, bo to zależy tylko od losowych zdarzeń. Dlatego elektrownie wiatrowe często są problematyczne, gdyż destabilizują sieci energetyczne. No ale to jest konieczne według Unii, aby uzyskać te należne nam pieniądze. Można tylko podejrzewać, że przedstawiciele Unii w Komisji Europejskiej będą piętrzyć kolejne żądania. Wiadomo o ponad 250 tak zwanych kamieniach milowych, wśród których jest wiele takich, które wyglądają złowieszczo dla polskich kierowców. Mowa o specjalnym podatku od pojazdów spalinowych, o podatku rejestracyjnym, który spowoduje, że pogłębi się wykluczenie komunikacyjne, bo ludzi przestanie być stać na tanie samochody używane. Przyszłość nie jawi się w jasnych barwach, a te pieniądze i tak pewnie nie zostaną wypłacone przed jesiennymi hipotetycznymi wyborami parlamentarnymi, bo Unia Europejska nie życzy sobie prawdopodobnie powrotu albo przetrwania u władzy obecnej ekipy rządzącej i uznaje zapewne, że zasilenie jej tymi pieniędzmi spowoduje próbę przekupienia ludzi w stały sposób przed wyborami, więc postara się Unia Europejska z pewnością tego nie robić. I jeśli miałbym obstawiać, kiedy zobaczymy jakieś pieniądze z KPO, prawdopodobnie dopiero po wyborach, jeśli wygrają je ci drudzy, którzy są lubiani przez Brukselę. To tak w wielkim skrócie, o co chodzi w sprawie KPO.